Gdzie jest twój dom? Yy, śpiewamy często Świat nie jest domem mym, jam tu przechodniem jest. Jest też druga fajna piosenka w języku angielskim, to Mojego Ojca dom. Można by powiedzieć, że wydaje się, że to są takie dwie myśli sprzeczne. One nie są sprzeczne w tym sensie, że świat należy do Boga. Jezus jest Panem zarówno ziemi, jak i nieba. No ale ciągle na tym etapie dzisiaj jakby to królestwo Jego się rozszerza i jeszcze nie jest do końca przyjęte. I w tym sensie myślę, że musimy gdzieś jednak jako chrześcijanie mieć takie poczucie, że, że przynależymy gdzie indziej. Albo że przynależymy do stolicy, która jest na razie w górze i dopiero zejdzie na dół. I to faktycznie ta, ta, ta ziemia się wypełni poznaniem Pana, tak jak, tak jak, tak jak oceany wypełnione są wodą. Taki czas przyjdzie, Chrystus całą rzeczywistość zmieni, ale ten dzisiejszy system rzeczy, on jest nie nasz. Jest nie nasz. Myślę sobie, że warto sobie to uświadamiać. Może w obecnych czasach jest to stosunkowo łatwo sobie uświadomić, dlatego że patrzymy na tak wiele zła, na tak wiele nikczemności, na tak wiele oszustw, na tak wiele kruchości, słabości, na tak wiele oszu-, właśnie na tak wiele, bym powiedział, zakłamania, fałszu, zdrady, manipulacji. Jakoś myślę sobie, że nic nie, nie zapowiada jakiejś większej zmiany w tym wymiarze. Natomiast, no właśnie, natomiast pytanie, czy ta tęsknota nasza za domem, za tym miejscem Ojca, za tym domem Ojca, do którego należymy, czy do tego niebiańskiego Jeruzalem, jak mówi list do, do Galacjan, czy, czy Księga Objawienia. Pytanie, czy faktycznie ta tęsknota w nas jest. Myślę sobie, że, że ta tęsknota jest czymś bardzo ważnym. To znaczy ta tęsknota sprawia, że, yy, że się wewnętrznie nie godzimy na to. Znaczy, może musimy to przeżyć, musimy to znieść, ale, ale, ale wewnętrznie przynależymy gdzieś indziej. Możemy mieć inny zestaw wartości, możemy mieć inne przekonania, możemy budować takie przyczółki tego, tego niebiańskiego Jeruzalem tu na ziemi, ale właśnie wtedy, kiedy mamy tą tożsamość gdzie indziej. Także życzę nam, żebyśmy byli w drodze, życzę nam, żebyśmy nie byli ludźmi, którzy, którzy osiądą gdzieś, nie osiadaj, ale raczej mieli to przekonanie, że nie należysz, że twoja ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujesz. Tego Ci życzę i życzę Ci, żeby ta niedziela dzisiejsza Do tego, do tego Ciebie właśnie przybliżyło. Panie, dziękujemy Ci za to, że możemy należeć do Ciebie. Daj nam, Panie, w tym należeniu do Ciebie żyć właśnie w oczekiwaniu tego nowego, które Ty nam kiedyś przyniesiesz. I daj nam to przynosić jak najwięcej i jak najmocniej już teraz, dzięki naszej przynależności do Ciebie. Z Bogiem, do zobaczenia.